Cześć, witajcie. Jesteśmy na Hrebienoku. Będziemy szli do Teryho chaty i potem mamy w planie wejście na Czerwoną Ławkę. Pogoda jaka jest widać. Nic nie widać, ale od około 10 ma się poprawić. I czerwony szlak, który zazwyczaj tutaj prowadzi, szliśmy sobie nim, jest na ten moment zamknięty. Wejście na własną odpowiedzialność, jakieś tam zerwane zbocze, spadające drzewa, także idziemy tym zielonym w dół. Nigdy tam nie szedłem, ale tutaj sporo się wytraca wysokość. Widzimy się dalej. Lekko się tam już odcinają chmury, podnoszą się i strumień dość mocno płynie. Wczoraj chyba też tutaj mocno padało, zresztą rano jak jechaliśmy, to jeszcze kropiło. I tak tutaj wygląda ten zielony szlak obejściowy. Fajnie widać wodospad i przejście taką metalową kładką na niebieski szlak. I zaraz będzie efektowny wodospad. A dzisiaj więcej wody niż zazwyczaj. Widać, jak przelatuje nad kładką. Jesteśmy na skrócikach. Zaraz kolejna chata. Tutaj takie źródełko do czerpania wody. No i potem zostanie wdrapać się na Dolinę Pięciu Stawów Spiskich do Teriego. Pomalutku chmury się zbierają. Jakieś pierwsze widoczki. I za jakieś 15 minut, myślę, zbliżymy się tam do progu, do podejścia. Może w międzyczasie już kolosy nasze tutaj odsłonią. Coś tam na pośrednią majaczy. Śniegu do tej pory nigdzie nie napotkaliśmy już. Coraz więcej widoczków. Opadający wodospad z doliny. Może go widać, a może nie. Z bliższa nagramy.
Malownicza dolinka z potokami. Teraz może będzie lepiej już widać wodospad i chata tam od czasu do czasu między chmurami się wyłania. Na podejściu widać trochę osób tu przecina ten piark. No jesteśmy już tuż przed startem podejścia. Chmurki znowu napływają. I tutaj na wprost, słabo to teraz widać, ale jeden z bardziej parchatych żlebów, jakimi przyszło mi schodzić. Z pośredniej grani żeśmy schodzili. Takie bloki wielkości telewizorów spadały. Niestety widoki przepadły razem z opadnięciem chmury mgły. Wspinamy się na próg doliny. Jest to ten fragment taki cięższy, jeżeli chodzi o kondycję, no bo technicznie, no to jak widać, nie stanowi problemu. Po prostu poukładane mniejsze, większe schody i trzeba cały czas iść pod górę. Jest tu mocne spiętrzenie. Praktycznie tuż pod samą chatą jest łacha śniegu pierwsza taka. Zaraz zobaczymy, czy twardo, czy miękko. A tak on wygląda z bliska, bez problemu. Wyszliśmy do doliny, ale dalej widoków brak. Zaraz zobaczymy, jak tutaj przy schronisku to wygląda. Od czasu do czasu się przewiewa. Trochę ludzi jest. Dosłownie 5 minut. No, ruszyliśmy dalej. Od czasu do czasu coś nawet widać. Spory stan wody. Trzeba dreptać po takich kamykach. I wreszcie się troszkę przetarło. Coś widać znowu. Ale śniegu już niewiele. Taniec chmur przed pośrednią. Fajnie to wygląda. A my podchodzimy już żółtym szlakiem.
Więcej gruzu, więc wrzucamy kaski. I pomału trzeba zdobywać wysokość, bo tu jest znowu różnica około 380 metrów. Teraz się dość fajnie przetarło. Pięknie widać granie. Jeszcze po drodze i pierwszy łańcuch napotkany. Ale widzę, że w zasadzie mogłoby go nie być. Natomiast szlak widzę tutaj właśnie jest pod tym fragmentem śniegu. Bardzo fajnie teraz widać sporą część naszej trasy. Tam na dole widać ścieżynkę w dolinie. Potem tutaj podejście do chaty. Samą chatę, dolinę. I świstak się gdzieś uruchomił, słychać po drugiej stronie. O, pięknie widać teraz spągę. Był w planie kiedyś przejście całą tą granią, aż na pośrednią, ale skróciliśmy to i szliśmy od żółtej ławki, nie od czerwonej. Teraz będzie okazja sprawdzić, jak ta spąga z tamtej strony wygląda, bo tylko na sucho było sprawdzane, że piątkowa droga. Wygląda, że jakieś niewielkie fragmenty tam w śniegu. Natomiast na lodową przełęcz, żeby wyjść, no to niestety jest kawałek śniegu. No chyba, że będziemy obchodzić jakoś tam bokiem po ścianie. Kawałek jeszcze podejścia przed nami. Coraz bliżej słynnej czerwonej ławki już widać rozpiętą nić stalki. No, nie wiem ile tam będzie metrów, koło 100 może. Trochę ludzi chodzi. Jesteśmy pod startem i dwa warianty: po lewej łańcuchy, stary szlak i po prawej ferrata ze stalową linką. I starcik.
Tak to mniej więcej tu wygląda cały czas. Równolegle tutaj po lewej stronie jest ten łańcuch. Zaraz go gdzieś będzie widać o dokładnie. A tu jakiś bubel, wyrwana kotwa. Teraz dłuższy fragment stopni. Jakieś tam klamry wyżej. Dość w pionie nawet, można powiedzieć. Na pewno trochę obycia tutaj trzeba mieć, żeby się wybrać. No i przede wszystkim nie mieć żadnych lęków wysokości ani przestrzeni, bo to moim zdaniem dyskwalifikuje możliwość tutaj poruszania się jakiegoś bezpiecznego i komfortowego zarazem. No i kondycyjnie chyba też przydałoby się być w miarę ogarniętym.
No i sponga tutaj. Chyba dobrze, że wtedy nie wystartowaliśmy stąd, bo wydaje się, że byłoby trudno. A ferratka dalej, niezmiennie. Klamerek tu naprawdę jest nabite dość dużo. Nie wiem, czy w dziesiątkach, czy to już jakąś setkę przekroczy. Może uda się znaleźć jakąś informację, ile tego tutaj zamontowali. Można się trochę zdyszeć. Już jakieś ostatnie fragmenty, ale jeszcze dość mocno w pionie trzyma. I chyba to jest koniec. Zaraz tu zobaczymy. Tak wygląda. Dobra. Teraz delikatnym tutaj trawersem lecimy sobie, żeby zejść do przełęczy, a tam poniżej widać ten stary szlak z łańcuchem. Także tu wychodzi się no nieco wyżej.
No i przełęcz osiągnięta. Ławka uszkodzona. Nie ma co siadać, bo tu kamienie z niej lecą. No i zostaje zejście. I widać tam, o tam schronisko, do którego może dojdziemy dzisiaj. No, po tej stronie zejście wygląda tak. My tu dalej tą ferratką. Jeszcze kawałek stalówki. Zejście na dół. Tam już bez trudności jakieś łaty śniegu. I spokojny powrót do autka. No zejście tutaj środkiem żlebu do najprzyjemniejszych nie należy. Standardowo dużo luźnego kamienia. I tu dodatkowo na końcu jeszcze mamy płat śniegu do przecięcia, który teoretycznie by się tu dało jakoś ładnie obejść dołem. Szczelina brzeżna jest niezła. Ciekawy jestem, czy bym się tam zmieścił dookoła. Zaciągnęło nam znowu chmurą i mgłą, a tu jeszcze mamy na tym żółtym zejściowym szlaku trochę śniegu, natomiast no, kąt nachylenia terenu powoduje to, że można śmiało iść w miarę bezpiecznie. No wiadomo, jak się poślizgnie, walnie łbem, to się można uszkodzić. Jesteśmy przy siwych stawach. Troszkę się rozwiał jaworowy szczyt. Tutaj się wychodziło przez <laughs> siwą kotlinkę. To w zasadzie nasz zeszłoroczny wypad, który zamknął nam sezon 23, bo później już chyba nie byliśmy w zeszłym roku w Tatrach. Też ciekawa wycieczka, nietrudna. Powiedziałbym, że łatwiejsza niż chyba ta czerwona ławka. Schodzimy sobie już na dół. Za nami zbocza Jaworowego. Zbójnicką chatę odpuszczamy. Idziemy sobie takim skrótem tutaj z żółtego szlaku bezpośrednio do dna doliny.
Pomału nasza dzisiejsza wycieczka się kończy. Co do samego szlaku na Bystrą Ławkę, no to muszę powiedzieć, że dość fajny. No, jeden z takich ciekawszych szlaków na pewno w Tatrach. Troszkę wymagający jest na pewno fizycznie, no i nie można mieć żadnych lęków przed ekspozycją. No i cóż tu można jeszcze dodać? Pewnie warto mieć ze sobą jakąś lążę, żeby się tam zabezpieczać na tej ferracie, bo sytuacje losowe, typu nawet spadający kamień, który uderzy was w rękę, może spowodować jakieś zachwianie równowagi i może się to skończyć jakimś wypadkiem. Także w zasadzie tyle ode mnie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!